Maraton z Robocopem w CINEMAX.
Do domu, młoda damo. Dziękuję za współpracę. Przemyśl to, świrze. Jest dobrze. Stawia opór. Za dużo danych. Muszę iść. Dokąd? Po co? Tańczyć? Zakochać się? Czas go obudzić. Chodź. Jaki dziś piękny księżyc. Otwieraj sejf. Gdzie jest Clarence Boddicker? Jutro szkoła. Piękny poranek. Świetna fryzura.
Cała kolekcja ROBOCOP w CINEMAX.